Dzień dobry. Otrzymałam ostatnio pytanie, czy można do wszystkich filmów naraz dodać ekran końcowy w nowym Studio Twórców. No więc sprawdziłam temat dokładnie i okazało się, że nie za bardzo. Można różne rzeczy robić naraz we wszystkich filmach, ale akurat dodanie ekranu końcowego do wszystkich filmów według moich ustaleń nie jest możliwe. Można dodawać ekran końcowy do wybranych filmów i zaraz jeszcze raz pokażę, jak to robić. I pokażę również, co można robić naraz we wszystkich filmach, jakie funkcje można zmieniać we wszystkich filmach naraz i jak to zrobić. Zacznijmy od tego, że trzeba się dostać do swojego studia twórców, czyli jak zwykle oczywiście wejść w tą ikonkę tutaj na górze, wybrać Studio Twórców, YouTube Studio i zobaczyć, co tam w środku jest i zacząć przeprowadzać to, co chcemy przeprowadzać. Jeśli te filmy, które tutaj nagrywam, się komuś przydają, to bardzo proszę klikać łapkę do góry, polubienie oraz guzik subskrybuj. Wtedy można dostać powiadomienia o nowych odcinkach. Jesteśmy w YouTube Studio, gdzie tutaj można zastosować wszystkie funkcje naraz i gdzie można dodać ekran końcowy. Trzeba wybrać listę filmów, czyli drugą opcję od góry w menu po lewej stronie. I teraz, jeśli chcemy dodać albo zmienić ekran końcowy w którymś z naszych filmów, no to trzeba ten film tutaj wybrać i kliknąć na ten rysik do edycji. Tak? Powiedzmy, że ja chcę ten film zedytować i chcę tutaj coś w nim zmieniać pojedynczo w tym filmie, na przykład właśnie ekran końcowy. Ekran końcowy można zmienić w dwóch miejscach. Po pierwsze w edytorze filmów, po drugie tu po prawej stronie jest w ogóle taki guzik ekran końcowy. Najszybciej jest to zrobić tu, jeśli już ten guzik tutaj istnieje, to najszybciej jest wejść po prostu w niego i ekran końcowy tutaj zedytować. Ja już mam tutaj dodany, więc mogę go po prostu zmienić albo coś jeszcze do niego dodać. Mam tutaj element film dopasowany do widza i subskrypcję. Jeśli chcę któryś z tych elementów usunąć, to wystarczy kliknąć na dany element, tak? Kliknąć na dany element, po czym kliknąć na kosz i w tym momencie ten element znika. Jeśli chcę coś dodać, to wystarczy tutaj kliknąć na element, wybrać, co bym chciała, na przykład guzik subskrybuj, który przed chwilą usunęłam i on się znowu pojawia. Jeśli chcemy zmienić czas, w którym momencie się pojawia nasz ekran końcowy, to tutaj jest taki suwak i możemy oczywiście tym suwakiem przesuwając zmienić moment w filmie, w którym ten ekran końcowy zacznie się widzowi pojawiać.
Tak? Czy nie należy tego robić za późno na samym końcu filmu, bo ktoś może nie doczekać, ale też nie należy robić tego za wcześnie, dlatego że ten ekran końcowy zasłania nieco to, co pokazujemy na ekranie, więc nie będzie widoczne. I teraz wystarczy kliknąć guzik zapisz i to, co zmieniliśmy, wprowadziliśmy, się zapisze. Ja odrzucę te zmiany, bo to, co było, mi pasowało. Teraz druga metoda, gdzie można wprowadzić ekran końcowy, to tu po lewej stronie w menu jest ten guzik edytor. O edytowaniu filmów był osobny już odcinek. Jest taki odcinek, jak edytować film w nowym Studio Twórców. I tu w nowym Studio Twórców można również dodać ekran końcowy albo go zmienić. Tutaj jest ten trzeci od góry po lewej stronie, jest ten wiersz, w którym można dodawać ekran końcowy. Jeśli przesuniecie ten suwak czasu tutaj, gdzie już jest ten ekran końcowy, to go zobaczycie. No, o tu jest właśnie, tak? Subskrypcja i film dopasowany do widza. Jest napisane te dwa elementy. Jeśli chcecie coś jeszcze dodać, to wystarczy kliknąć tu na ten guzik plus i można wybrać, co chcemy dodać. Na przykład ja chcę jeszcze, żeby była pokazywana, proponowana moja playlista. To klikam na guzik playlista i wybieram, którą bym chciała. No na przykład tą, tak? Dodałam, pojawiła się playlista kanału. Jak jesteśmy zadowoleni z tych zmian, które wprowadziliśmy, wystarczy kliknąć guzik zapisz. Jak widać, to dodawanie ekranu końcowego tam w tej wersji przez guzik, który pokazywałam wcześniej, jest chyba łatwiejsze niż tu w tym nowym Studio Twórców. Niemniej jednak tu w tym miejscu też można to zrobić, jeśli ktoś chce. Jak mu pasuje to, co zmienił, to wystarczy zapisać, jak nie, to odrzucić zmiany i wracamy do wersji poprzedniej. To tyle, jeśli idzie o dodawanie ekranu końcowego, a teraz jeszcze dwa słowa o tym, gdzie można zmieniać wiele różnych rzeczy naraz w filmach. Na tej liście filmów, jeśli chcemy coś zmienić w kilku filmach naraz, to trzeba zaznaczyć te filmy, które chcemy edytować, czyli na przykład ten, ten i ten. Jeśli chcemy wszystkie, to wystarczy tu zaznaczyć ten kwadracik i wtedy wybrane będą wszystkie. Jeśli chcemy pojedyncze, no to tak jak mówię, trzeba wybrać te, które akurat chcemy edytować. I teraz tu na górze pojawia się menu, w którym działania będą stosowane do wszystkich wybranych przez nas tutaj wcześniej filmów. Jakie to są działania? No właśnie, brakuje w tym ekranu końcowego, czyli nie da się do wszystkich filmów, które już opublikowaliśmy wcześniej, dodać naraz ekranu końcowego, jeśli byśmy chcieli. Niestety nie, trzeba to robić pojedynczo w każdym filmie. Natomiast można zrobić całą masę innych rzeczy, na przykład masowo zmienić tytuły jakimś filmom, albo opisy, albo dodać tagi. Co jest ważne, bo jeśli ktoś zapomniał wcześniej dodać tagi, to Trzeba tutaj wpisać te tagi i one się pojawią we wszystkich filmach, które wybraliśmy. To jest naprawdę użyteczne, dlatego że dopisywanie tagów jest trochę uciążliwe, <laughs> mówiąc krótko, więc łatwo jest to zrobić tutaj do kilku filmów naraz, zamiast wpisywać po 10, 20, 30 tagów pojedynczo do każdego filmu. Chyba że każdy film jest na inny temat i inne tagi do niego pasują. To już jakby wasza decyzja, jakie tagi dodajecie. Co jeszcze można zrobić? No tą zmianę tagi to na razie anulujemy, bo ja nie chcę dodawać. Co jeszcze tutaj jest warte wybrania? Oczywiście na przykład kategorie albo komentarze, czy mają być widoczne, czy też chcemy wyłączyć komentarze we wszystkich filmach. Przejrzyjcie sobie te wszystkie tutaj funkcje, one są niektóre bardzo przydatne, zależy co kto potrzebuje zrobić, niemniej jednak niestety ekranu końcowego we wszystkich filmach naraz nie da się zmienić. Tu jest też opcja dodaj do playlisty. Można wybrane filmy dodać do konkretnej playlisty naraz. Nie trzeba pojedynczo każdego filmu. Można również usunąć na zawsze niektóre wybrane te filmy, ale nad tym to raczej zawsze proszę się zastanowić, bo niestety nie da się tego przywrócić. Jeśli raz usuniemy film, to znika wszystko, co było z nim związane. Nie mówię o opisach, bo to zawsze można odtworzyć, ale znikają wyświetlenia, komentarze i wszystkie polubienia, które mieliśmy. Dlatego kasowanie filmów i wymiana na nowe filmy zawsze trzeba dobrze rozważyć. Jeśli ten film był Wam do czegoś przydatny, to bardzo proszę zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę pod filmem. To jest bardzo ważny sygnał dla YouTube'a, że te filmy są pożyteczne. Bardzo będę zobowiązana. Dziękuję za uwagę i powodzenia.